W dzisiejszym odcinku ja, moja dziewczyna Juli, Agentix oraz Elviso podjęliśmy się wyzwania. Każdy z nas ma swoją prywatną wyspę. Przez pierwsze dziesięć minut odcinka nie możemy się atakować, kraść sobie itemów i tak dalej. Natomiast potem czas mija i możemy się rozwalić. Tylko jeden z nas może przetrwać. Będzie każdy na każdego. W czasie przygotowania do naszej dyspozycji jest cała wyspa, czyli zarówno góra z krowami, drzewami, nasionkami, skrzynką z itemami, ale także i podziemia, gdzie możemy znaleźć węgiel czy żelazo. Wszystkie ruchy dozwolone. Napisz w komentarzu, kto twoim zdaniem wygra i zostaw suba, bo co druga osoba nie subuje. No i dobra, w takim razie słuchajcie, wydaje mi się, że challenge możemy rozpocząć za trzy, dwa, jeden i czas start. Dobra, kliknąłem na
Polecimy!
Go!
stoperze, że czas wystartował. Mamy do swojej dyspozycji, jak sami widzicie, no między innymi drzewa, czy chociażby krówki.
Ja mam tu zrobić farmę, czy co?
No możesz
Na tym, ej.
To chcesz zdrów, proszę bardzo.
sobie zrobić farmę. Ja ci nie bronię, masz w skrzynce wodę, masz w skrzynce lawę. Możemy zrobić co... Czy ja miałem naprawdę drzewo o wielkości trzech drewna?
Lawa? A po co lawa?
Mam sześć
Ej, ja mam cztery.
E, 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 dobra, lawa i
ażaberka, przykro mi.
Po co lawa?
woda wiadomo są po to, żeby zrobić generator kobla.
Chcesz jedno drewno?
Jak ty takich rzeczy nie ogarniasz, to może być trochę trudno, to najwyżej ja do ciebie pójdę i po prostu ci w tym pomogę.
Aha.
Dobra, tak czy inaczej, słuchajcie, no myślę, że zrobimy sobie najpierw kilof, tak, kilofik ewidentnie może się tutaj przydać.
Guys, mam takie pytanko.
Z czym ty masz, pro-, jakie ty masz pytanko, powiedz mi.
Ile zakład, że ktoś z nas, nie mówię kto, ale podczas tego odcinka samoistnie spadnie i przegra?
A czy myślisz, że ktoś serio spadnie?
Yy,
Tak sam z siebie?
myślę, że może być taka sytuacja.
Ej, no jest taka szansa, słuchajcie, jest taka szansa. W ogóle napiszcie w komentarzach, komu kibicujecie i napiszcie w komentarzach,
Jezu, jak się robi patyk, o mam.
Agentixowi.
kto waszym zdaniem wygra, bo tutaj to, to jest dość ciekawe, wiecie, tutaj wystarczy, że ktoś kogoś zrzuci, na przykład Juli zrzuci Elviso, no i już mogą być, że tak powiem, tarapaty, no
O, myślę, że...
O.
nie? Dobra, ja na pewno muszę zrobić tutaj jedną rzecz, o
Powodzenia, Juli.
O Jezu, jak to się...
której wy pewnie nie pomyśleliście, bo pamiętajcie, że my tutaj tak z jedzeniem to możemy mieć dość średnią sytuację, no nie? Znaczy, wolę wam powiedzieć, bo może wy nie wiecie.
No wiadomo.
No dobra, tutaj tak czy inaczej, patrzcie, zrobimy tak, zrobimy teraz tak, zrobimy teraz tak.
Generator kobla już jest.
Dobra, ty!
Ej, a kość?
A kość jest po to, żeby zrobić sobie mączkę kostną, no nie?
Nie!
Co ty, Elviso, spadłeś?
To
Rzuciłem lawę!
Ty zrzuciłeś lawę?
<laughs>
Zrobił się obsydian z tego.
Nice! Ej, dobrze, dobrze! No bardzo, bardzo, bardzo mi przykro, Elviso, słuchaj, no, no strasznie mi
Abra, idziemy
mi jest
przykro, no.
na deala.
niewiarygodnie smutno.
Mączkę kostną, okej.
Co to za lawę?
Dobra, dobra, stary, ja ci na pewno nic nie dam w tym momencie, ale rozmnażam sobie krowy, bo to akurat się przyda.
No.
I teraz tak, słuchajcie, z takich atrakcji na pewno można powiedzieć, że możemy wbić się tutaj, słuchajcie, w dół i tam znaleźć na przykład węgiel czy żelazo, więc trzeba będzie, słuchajcie, przez dziesięć minut tą wyspę całą
Nie. Nie wierzę.
O Jezu.
rozkopać, ale także i zrobić ten generator kobla, o którym właśnie, no, Elviso mówił, tylko Elviso, jak tam twój generator kobla?
No. Nie, no nie mów nic nawet mi o tym.
Elviso, jak coś, to łączmy się w bólu.
Ej, ale to takie, o Jezu, jak ja mam to zrobić?
Zrobiłeś?
Ja, ja, ja sam w ogóle spróbuję teraz zrobić generator.
Zrobiłem to samo.
Ty zrzuciłeś
Okej.
Dobra, kurczę, idź stąd, bo ja tutaj muszę wodę wylać.
Agentix lawę?
Tak.
No to jak...
Ej, no wlazłam do wody.
Diany już mamy tutaj dwa.
Nie, mi się po prostu lawa zamieniła w obsa.
To wy jedyne co możecie zrobić? Wy jedyne co możecie w takiej sytuacji zrobić, to chyba ogarnąć sobie skórę, bo innej opcji no nie widzę. Ja w tym momencie spróbuję zrobić generator.
Ej, dobra, czyli można zejść w dół.
No, no a czemu nie?
Ja myślałam, że mam na tej powierzchni tu być.
O!
Nie, no wiadomo, że można, znaczy ja ci nie bronię ogólnie w każdym razie. Dobra, słuchajcie, tak czy inaczej, tutaj, o, tu jest żelazo. Akurat, no to w nie najlepszym miejscu chcę zrobić, słuchajcie, ten generator, ale ja sobie to jakoś inaczej
Rzuciłem też dida.
Ile jest kratek w dół, zanim spadnę?
ogarnę. Bo patrzcie, jak my zrobimy. My damy tutaj, no sześć, to jest wyspa sześć na
Nie wiesz tego. <laughs>
A nie wiem tego, okej.
sześć na sześć. Okej, tak czy inaczej, patrzcie, my zrobimy sobie tak, tutaj wylejemy sobie wodę, no nie, o nie, czekajcie, my sobie wylejemy tutaj wodę. O, a tu sobie wylejemy, słuchajcie, Jezus, ej, trochę się
Ła, ła.
Nawet wody nie mam.
cykam, trochę się cykam, to się może... Nie, to się dobrze skończy, słuchajcie.
O Jezu, jak się strasznie długo kopie tym kilofem drewnianym.
To się dobrze skończy. Uwaga, moi drodzy, to się dobrze kończy za trzy, dwa, jeden. Tak, mamy generator! Czy jako jedyna osoba na tym aktualnie Skyblocku mam generator działający?
Stary, bo jest taka reguła, że się nie wolno bić, co nie?
Ja nie widziałam, jak to się robi.
Ale kraść można.
No nie można. Co, co można? Co można?
Kraść można.
Co można?
Kraść.
Kraść? A kto tak powiedział?
Kto powiedział, że można kraść?
To tak nie powiedział.
Elviso, kto ci powiedział, że można kraść? Oczywiście, że nie.
Potrzebuję tylko trzy sztuki, nawet dwie sztuki kobla potrzebuję, stary, i to
Ej,
Słuchaj, to będziemy mogli się
wszystko.
a tu nie ma tego.
wymienić. Będziemy mogli się wymieniać za rzeczy, ale na pewno ja ci, stary, nie oddam, ani nie możesz mi ukraść. Dobra, tak czy inaczej, słuchajcie.
Ej, a tu nie ma, nie ma tego?
Czego nie ma?
No,
No czego?
to jest tylko żelazo.
No a co, myślałeś, że diaksy tutaj ci wyczaruję? Ty diaksy chciałaś, tak?
No nie, że jakiś... Łe, no to ja nie wiem, jak ja się tu ogarnę. To moment.
No chyba nie, no chyba nie ma tak łatwiutko.
Też nie wiem, Juli, spokojnie, łączymy się w bólu.
Dobra, słuchajcie, drewna trochę mam, sadzonki żadnej nie mam. Okej, sadzonka, słuchajcie, w tym momencie jest tutaj.
Ja też w sumie nie mam żadnej.
Dobra,
Ja
A co ten
teraz...
mogę sprzedać sadzonę, jak, jak chcesz,
generator ci przepala ten?
Dobra, tutaj damy tak.
Abra.
Co, co, co agent, co chcesz? Co agent chcesz? Co, co?
Sadzonę mogę sprzedać za dwa kobla.
Ej, ten generator ci ten?
Ale co, co?
Sadzonkę.
Generuje
Po co mi twoja
Dobry deal?
przepalanie żelaza?
sadzonka, jak ja mam? Dobra, tak czy inaczej, ty chcesz zrobić generator
Eee,
Kuca.
żelaza, naprawdę? Od kiedy się robi generator żelaza? Powiedzcie mi, da się zrobić coś takiego w ogóle?
Jak ja mam przepalić sobie to żelazo?
No, węglem na przykład? Albo drewnem? Albo coś, coś...
No ale w czym?
Juli, idziemy na deala?
Nie, nie idź z nim na żadnego deala. Ja nie wiem, co wy... Ej, w ogóle słuchajcie, czy, czy wy się nie wyspaliście, czy o co chodzi?
Ale w czym mam to przepalić?
Jeden gada głupoty, jakby nigdy nie grał w Minecrafta, a gra w Minecrafta od kilku lat. Elviso traci lawę, e, Agentix traci lawę, Juli gada o jakiejś farmie żelaza.
Juli, ja ci to przypalę, ale potrzebuję od ciebie dwóch sztuk kobla.
Co tu? Nie dam ci dwóch sztuk kobla.
No bo ja nie wiem, jak ja mam przepalić
Do
Zapomnij o tym.
żelazo.
ciebie mówię.
Ale po prostu ci ich nie dam. I tyle, koniec, jakby koniec rozmowy.
A Juli mi da.
Nie da ci.
No jak, no?
Nie dawaj mu. Serio, jak mu dasz, to, to przegrasz wtedy.
Nie, jak mam przepalić, jak mam przepalić żelazo?
No, musisz najpierw zrobić...
Wiem ci, ale potrzebuję dwóch sztuk kobla. <laughs>
Dobra, to robimy tak. Ja ci mogę dać trochę kobla w zamian za żelazo. Każdemu z was mogę dać trochę kobla za żelazo. Co wy na to? Dobry deal?
Żelazo.
okej.
O Jezu, zalało mnie wodą!
Okej, stary. Daję ci dwie sztuki żelaza za dwie sztuki kobla.
Dobra, tutaj patrzcie, zrobimy tak. Dwie sztuki...
Ale wpierw potrzebuję kobla, żeby to przepalić.
Dobra, dwie, sztuk...
Kopać, nie?
dwie sztuki żelaza za dwie sztuki kobla?
Przecież przecież nawet nie mam teraz na piecyk, więc to bez sensu i tak.
Ej, no...
No tak, to nie masz po co.
No właśnie, wy nie ma, jakby i tak nie mając piecyku, to... O! Od razu węgiel. E, ten, wy nie macie piecyku, to to jakby bezsensowny deal to jest dla was i tak, no nie? Tak mi się przynajmniej wydaje.
No.
A skąd ty masz piecyk?
A, i właśnie, słuchajcie, to jest dość ciekawa sprawa. O tym zapomniałem powiedzieć. W dnie każdej wyspy jest skrzynka i ją akurat polecam wykopać, dlatego że w niej jest, słuchajcie, nić.
Nie, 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 nie.
Tak, w niej są nitki, żeby zrobić łuk. Pytanie, czy ktoś tutaj podczas nocki na przykład znalazłby strzały. No, można poświęcić czas na łuk, ale serio, czy ktoś będzie miał strzały?
Poka, byczku.
Bo nie mamy tutaj kurczaków, więc to może być, no, no różnie.
Ga!
Co?
Mam trzy nici.
Masz trzy... No tak, no mówię, każdy ma tutaj nitki. W ogóle, co?
Dobra. Powiedz mi. Co ty byś
Co masz?
I tu jest gdzieś skrzynka, ta skitrana.
chciał? Piecyk i dwie sztuki kobla, czyli łącznie dychę.
Nie, Elviso, nie dam ci, jakby naprawdę, naprawdę możesz prosić, ale ja ci nie dam, stary. Jeżeli straciłeś, no to straciłeś, tak? No jakby kumasz, no nie?
Juli, idziemy na deala?
Nie idziemy na żadnego deala, Elviso, sorry. Może, może, możesz spróbować sobie ogarnąć na przykład, nie wiem, skórzaną zbroję, ale ty w ogóle o tym nie pomyślałeś.
Coraz gorzej.
Ty kopiesz dirta jak <laughs> naprawdę jakiś głupek, zamiast...
Mam już ponad dwa staki.
Zamiast po prostu sobie ogarnąć, stary, na przykład skórzaną zbroję.
<laughs>
No nie kumam, dobra, trzy i pół minuty zostało, więc ja na waszym miejscu bym się tutaj pospieszył, no nie?
Jestem geniuszem. Co?
Że się czuję tutaj jak
Stało?
Albo,
debil, nie?
Oj.
dobra, Elviso, dogadajcie się z Juli. Zrób u Juli generator, a w zamian będziesz mógł z niego skorzystać na przykład. No w ten sposób popracujcie, jakby naprawdę, czemu ja muszę wam to podpowiadać?
Okej, Juli, wbijam do ciebie. Nie bij.
Co się dzieje w ogóle?
Nie wiem, jak ty tu przeskoczysz, ale sobie skaczę chcesz, no.
Serio, czemu ja wam
O, jesteś.
Będę skakał.
podpowiadam tak proste rzeczy, że kurde, dogadajcie się między sobą. Nie kumam w ogóle.
Okej, już to ogarnę.
Ło, ło, ło.
Dobra, czekajcie, tak czy inaczej, co ja chciałem tutaj zrobić? Tu chciałem wylać wodę. Nie, jakoś, jakoś inaczej chciałem to zrobić.
Juli, poleciała do ciebie woda, uwaga.
Ja zostałam oszukana, ja nie mam żadnej skrzynki.
Ej, ja sobie zepsułem.
Tutaj musi być woda, Juli.
Czekajcie, jak ja to w ogóle... Pamięta ktoś, jak ja to w ogóle, słuchajcie, tutaj robiłem?
Generator na górze.
Tędy chyba wylewałem tą wodę, nie? Czekaj, sekundę, nie no. Tutaj na pe... Ej, no to ja sobie wszystko...
Wbijaj na górę.
No tutaj chyba wylewała się woda i tutaj chyba było, była lawa.
Co ty robisz mi tu?
Górę.
Robi się, dobra, dobra, no to tak, na pewno piecyk, słuchajcie, na pewno piecyk musimy teraz sobie ogarnąć.
Się nie dogadamy.
No.
Agentix złowi ryby.
Co ty robisz?
O! Łowienie ryb!
Ja łowię ryby.
No i to jest inteligentna rzecz, bo może ci wypaść jakaś rzecz dobra.
Nie, mam rybę, gość.
Na przykład skóra mogłaby się teraz przydać.
Dos- dokonał postępu, coś tu śmierdzi.
Dobra, tutaj są, słuchajcie, krówki. Okej, czy krówki są już gotowe do rozmnożenia?
<laughs> Juli, czy my będziemy tutaj współpracowali?
Powinny być, powinny być. O, dobra, są króweczki do rozmnożenia, więc bardzo, bardzo fajnie. Tak czy inaczej, ile my mieliśmy żelaza?
Ła. Ja nie mam tutaj tej sk- skrzynki takiej.
Kurde, nie, pa nie pamiętam, ile my dokładnie mieliśmy żelaza, czy pięć, czy sześć, czy ja powinienem jeszcze
Niżej jeszcze. Pomogę ci aż. Oj! Serio jej
Widzisz, nie ma.
szukać?
nie masz.
Ale dobra, słuchajcie, już tutaj krówki.
Ja jej nie mam.
Dalej krówek nie rozmnożę, więc słuchajcie, to jest to, co muszę już w tym momencie wykorzystać. To już...
Szukaństwo jakieś.
Na górę.
Dobra, słuchajcie, to są już te krówki, które muszę tutaj wykorzystać. Dobra. O nie! Nie mogę jej zrzucić.
Teraz zobacz to.
Nie może, nie mogę zrzucić krowy. Nie!
Teraz to zniszczymy.
Wracaj tutaj. Wracaj tutaj. Krowa. Wra Ej, wy naprawdę współpracujecie teraz?
Zniszczymy to.
Ale jazda w ogóle.
No i co ty robisz?
Odsuń się teraz, bo będzie lawa.
Dobra, e, czekajcie, jak ja mam to zrobić, żeby one nie spadły?
Jest koblarka.
Dobra, tutaj zrobimy tak, tutaj...
Ogarniam dychę i uciekam, okej?
Elviso, Elviso kradnie,
Twoja.
Co?
kradnie dychę i zawija na chatę, nie? Ale no dobra, no dogadaliście się, tak?
No, dokładnie.
Mieliście...
Ale pośpiesz się, bo mam trzy minuty. Już nawet nie.
Dobra, dobra, ja tutaj muszę się z tymi krowami pośpieszyć, ale sami widzicie, że tutaj, tutaj nie jest aż tak fajnie z nimi, bo one mogą, słuchajcie, wypaść.
Sekundkę. Trzy, sześć.
O, dobra, ile...
Tylko dwie skóry mam, kumacie? Jaka to jest...
Ten łowi ryby, nie wierzę.
Nie no. Ej, serio, a wyłowiłeś w ogóle coś sensownego, stary?
Właśnie.
Oczywiście.
Ej, nie, bo naprawdę, ja wam powiem tak, mamy niby jeszcze ciuteczkę ponad minutę.
Karpika tam znalazłeś?
Ale, żeby było śmieszniej, możemy wydłużyć ten czas o na przykład dwie minuty, bo dopiero ogarnąłeś sobie tą ekspiarkę, znaczy koblarkę, więc...
My.
Ej, a ja nie mam czegoś takiego jak skrzynka.
O, nie ma, serio.
Masz na pewno w ziemi, na pewno masz w ziemi
No
Nie ma.
skrzynkę.
Mhm.
właśnie nie mam, wszystko przeorałam.
Plus... No nie, no na pewno ma Elvisona, naprawdę nie ma?
Nie ma.
Ej, serio nie masz skrzyni?
Dobra, ale też, też nie oszukujmy się, i tak by sobie z łukiem nie poradziła.
No, ale miałabym przynajmniej.
Znaczy, nikt sobie nie poradzi z łukiem, nie oszukujmy się. Ej, nie, serio, nie oszukujmy się, nikt sobie.
Będziemy mieli strzał.
Ale ej, naprawdę ona nie ma? Serio? Nie, jakby nie masz skrzyni tam?
Nie ma.
Ej, no to to jest straszne, nie, jakby
Nie mam.
Lol.
strasznie nie fair to jest. <laughs> Dobra, no to w takim razie czekajcie, wyrzucam te nitki.
To jest nie fair.
Wyrzuciłem te nitki, żeby było fair. Skoro ona nie ma, to my też nie mamy. Dobra, czy tutaj, czy tutaj w ogóle, słuchajcie, jest jeszcze jakieś żelazo?
Też wyrzucam, no.
No bo kurde bele. Może bym sobie wpłynął jakoś... Czekaj, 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 tu jest woda, prawda? Dobra, no to ja sobie tą wodą wpłynę w dół. Czy tu jest jakieś żelazo? Nie, nie ma więcej żelaza, czyli ja miałem tylko pięć, a wy mieliście po ile żelaza? Więcej
Mam?
Nie
Eee,
mieliście chyba, nie?
powiem.
Dwa,
Mieliście więcej.
nie wiem, ja miałem
trzy, ja mam szóstkę.
Ty masz szóstkę, a ja mam pią- No to to jest też trochę nie fair akurat, no musicie przyznać.
może sześć?
Trochę nie fair.
Tak troszkę nie fair jest. Dobra, mogę to wykopać?
Jak wszyscy wiemy, ogólnie życie jest nie fair, więc wszystko jest fair.
No tak trochę tak, tak trochę się zgadza.
Palę się, palę się!
Ty się pa... Ej, jak ona
Nie, nie gadaj, że ona
Mogę ci?
zginie
sama
O!
teraz, to będzie naprawdę mocne.
Zgasiłam się.
Dobra, czy ja jako jedyny mam żelazo?
Pomagam ci, Juli.
Nie, Elviso też będzie miał. No to w takim razie zrobimy tak.
Nie no, idź już.
Rzuciłabyś mnie!
Zrobimy, słuchajcie, tak. Teraz zrobimy sobie tak. Teraz zrobimy sobie tak. Dobra, jest tarcza, słuchajcie, jest tarcza w tym momencie. Okej, i zostaje nam... Mamy dziesięć minut i dwadzieścia sekund, więc wydłużyliśmy o dwie minuty, czyli mamy jeszcze półtorej minuty. No to tak, Elviso, ty na pewno zdążysz. Musisz się tutaj postarać,
Co?
Ja zdążę.
Elviso, ale myślę, że zdążysz, nie? Do- Dobra, ja jeszcze tutaj, słuchajcie, to na pewno daję do przepalenia.
Zdążę fest.
No i na pewno, słuchajcie, teraz tak, czy ja coś jeszcze mogę zrobić dobrego przy pomocy tego?
Ktoś mnie okradł.
Wydaje mi się, że słuchajcie, przy pomocy tego już nic
Go.
Nie mam żelaza.
sensownego nie zrobię. Naprawdę ukradłeś żelazo, Elviso?
Nie, bez beki nie.
No to co się stało z tym żelazem?
Jakiego to nie ma?
Ej, serio, co się stało z tym żelazem?
Ale to jest.
Miała?
No ja nie mam w ekwipunku nawet żelaza, przecież zbierałam je.
Ej, dobra, jeżeli Elviso ukradł jej żelazo, to jest mocne.
Musiałaś wyrzucić. Nie, stary, z ręką na sercu, no nie chciałem go, nawet nie miałem kiedy.
Musiał jej
Ej, to by było tak
Zarąbać, nie wierzę.
Ja zrobiłem sobie
dobre.
Ej, no ja nie mam poważnie, ja nie mam, nie mam żelaza.
kilo.
Ej, dobra, słuchajcie, pięćdziesiąt pięć sekund nam tutaj pozostało, więc ja na naszym miejscu to bym się pospieszył, powiem wam szczerze.
Mówię, nie wziąłem go.
Co robisz, Agentix? Co, co, co to za jakiś...
Ja wiem chyba czemu.
Ja mam bardzo dobry pomysł.
No.
Ej, ja wiem czemu, bo kopałam tym drewnianym.
No ale co to ma do żelaza? Ty wykopywałaś żelazo drewnianym kilofem?
Ha! Ona kopała to!
Ej, panowie, pan, panowie, no nie możemy tego
Juli.
Nie no, nie no, to jest
Czuję.
przegrać, powiem wam tak szczerze, że no, no, no dobra.
jakieś nie no.
Czy...
Teraz jestem trochę w szoku. Słuchajcie, mamy, mamy pół minuty.
Może ta broń, ja nie.
Mamy pół minuty, więc ja na naszym miejscu bym się troszeczkę pospieszył, wiecie, szczerze, bo naprawdę co, co, co się dzieje? Co tu się dzieje? Dobra, no i oczywiście po czasie już każdy na każdego, tak?
Mam skórę.
Nie muszę tego tłumaczyć.
No wiadomo.
A.
Dobra, mamy limit. Agentix, czy ty spróbujesz mnie przyciągnąć yy, wędką?
Jasne, od początku.
dziesięć sekund mamy.
Wiadomo. mu-
Ale, ale w ogóle dwieście I Q, że on teraz będzie wędką grał, Boże, ale mastermind.
A ja wyrzuciłem nitki i mam jeszcze mniej żelazo.
Ja teraz...
Dobra, trzy, dwa, jeden. I, I uwaga, i uwaga, startujemy.
Nie!
W tym momencie, słuchajcie, możemy się już klepać. W tym momencie, słuchajcie, każdy może się już z każdym klepać. E, bardzo mi przykro, że nie ogarnąłem
Okej.
Czyli sojusz.
sobie em, skóry. Tak, więcej, bo widzę, że na przykład Juli... A, teraz mógłbym w sumie Juli ukraść tą skórę, ale chciałem powiedzieć, że mu, e, fajnie jakby te moje, słuchajcie, krówki dorosły, ale niestety nie dorosły.
Soj. Bicia.
Dobra, no to co? Kto na kogo? Kto na kogo? Może, może najpierw wszyscy na Elviso byśmy poszli, co?
Co?
O, to jest dobry deal.
Bijemy, ale nie mnie!
Nie no, tak naprawdę, no to co?
Ej, nie.
Chyba po sąsiedzku trzeba jakoś Agentix tutaj spróbować, co?
No to dawaj.
Dobra.
Dawaj.
O kurde, dobra, cwaniaczku.
To mi lepiej się nie ruszaj z wyspy.
Przecież ja tu będę... Nie, ja się tutaj ogrodzę cała, bo to jest nie, oszukane jakieś.
Śmiało, możesz budować, tylko to może się źle skończyć.
Dobra, ej, to może się serio źle skończy. Dobra, ale to czekaj, czekaj, czekaj.
Ja ci nie radzę, ale śmiało.
O, to może.
Dobra, czekaj, no.
Jeżeli pójdziesz na Elviso, cię nie zrzucę wędką.
Dobra, dobra. No nie mogę tu lawy postawić, nie!
<laughs> I co teraz?
<laughs> Ale źle! Ale źle! Ej, nie wierzę w to, co się tutaj dzieje. Czy wy to widzicie?
Wiesz, że teraz tu nie wskoczysz, gościu.
Czemu tu nie wsk- A, bo tu jeszcze... Aha, dwóch na jednego, Elviso to trochę niemiłe, powiem ci szczerze, wiesz?
Dobra.
Dobra, o!
Dobra, leć.
Agentix! Agentix zaraz zginie.
Leć.
Dobra, Agentix zginął!
Nie!
Agentix zginął. Mamy to, mamy Agentixa. No, było łatwo, dlatego że ty, stary, nie miałeś żelaza, tak?
Dobra.
Więc to nie tak, że słuchajcie, on jest nubem.
A więc teraz, Abra, masz dylemat.
Ale teraz agent, jak coś, no to już y, jesteś tylko spektem, no nie? Nie pomagasz nikomu.
No wiadomo, ja teraz sobie chodzę, będę oglądał.
Dobra. Ale dobra, mamy jeden zero, mamy jeden zero.
E,
Teraz tak, Juli.
Abra musi dokonać wyboru. Przyjaciel albo dziewczyna.
Nie, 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 nie.
No to <laughs> ja nie wiem, no Elviso ma kurde buty nawet, on ma miecz.
Wybierać.
To nie jest dobry pomysł, abym leciał do Elviso, tak szczerze. Z kolei Juli, kurde, ona ma lawę, ja
To jest straszny pomysł.
Ja się topię.
Ja cię mogę też, wiesz, sklinować, nie?
się cykam trochę. Ej, nie, naprawdę, no akurat nie wydaje mi się, aby pójście na Elviso to był najlepszy pomysł, serio, bo Elviso ogarnia <laughs> fest klepę.
Co ty tu... O Jezu.
Tak sobie aktualnie z Juli.
Znaczy, poczekaj, a dlaczego ty w ogóle nie klepiesz Juli? Właśnie, co, co, co to za postawa, Elviso,
Bo
to jest mocne.
co?
zawarliśmy pakt o nieagresji.
E, tak?
Brawon! Abra!
Ale naprawdę, naprawdę macie taki akt podpisany, pakt?
Abra! No, żartuję sobie.
Akt, tak.
Dobra, Elviso, ale co to za, co ty, co to za włamanie? Elviso, co to za
Ej, ale wyklikał.
Taktyczne przejście.
włamanie? Dobra, no chodź, Elviso, no chodź. Patrz. <laughs> Co tam, Elviso, jak się bawisz?
<laughs>
Gdzie jesteś, Elviso? Opowiedz mi. No Elviso, ja cię tutaj słyszę.
Jestem stworzyłem się, Byniu.
Ja cię tutaj słyszę, Elviso, więc chodź.
Widzisz mnie? A ja cię widzę. A ja cię już widzę, mam cię!
A ja mógłbym... E, Elviso, ty mi... W... E, znaczy, ciebie tutaj nie ma tak ogólnie, tak się składa, nie?
<laughs> Załóż Agentixowi spawna.
Dobra, a gdzie jest, a gdzie jest Elviso teraz?
Ej, no i Abera, tak niemiło trochę.
Nie! Spaliłam sobie lawę!
Dobra, okej, jest tutaj. A gdzie jest w ogóle Elviso teraz w tym momencie?
O.
Ty, ej, naprawdę, gdzie ty się, stary, chowasz? Ty masz jakąś potkę na niewidkę, czy o co tutaj chodzi?
Ja wiem.
<laughs> Ej, nie, naprawdę nie mam bladego pojęcia, stary, gdzie teraz jesteś.
Było patrzeć uważniej. Ej, weź wyjaśnij może wpierw Juli, co?
Agentix spróbował pływać w lawie.
Dobra, ja wam powiem w ten sposób. Gdzie?
Abra, idziemy na deala.
Jest limit, limit blok... Co?
No czekaj, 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 czekaj.
Limit... Co?
Jakiego ty chcesz deala, Elviso?
Abra.
Powiedz mi, no.
Jeśli w tym momencie pójdziesz na Juli i ją wyjaśnisz, to ja ciebie nie dobiję.
E, dobra, ale stary, to, to taki dalej średni deal, tak szczerze, wiesz?
Nie.
Czemu?
No taki nie, nie najlepszy chyba, no bo ty, stary, kampisz w ogóle gdzieś w podziemiach u Agentixa, co to ma być? Powiedz mi.
Mhm.
Na swojej wyspie, stary.
Ty jesteś na mojej wyspie?
Nie.
No wątpię, raczej słyszę coś pod sobą, stary. Coś pod sobą tutaj słyszę.
On jest pod tobą.
Wiesz, skąd jest dźwięk? No Juli!
A, a, o, Juli zdradziła, tak?
Mieliśmy mieć sojusz, okej?
Tak? Jul, ale jesteś pewna, że on jest pode mną?
No ta.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Idzie do mnie! O ja cię.
A, widzę go! Widzę go! Ty, on spadł do wody, zabierz mu wodę! Zabierz mu wodę, szybko! O kurde, no nie, on już tutaj jest.
Nie!
On już tutaj jest, ale źle, ale źle.
Nie zdążyłam.
Ej, dobrze, ale strasznie dobrze Elviso się uratował.
Ej, gdzie on jest?
Ej, serio, to jak Elviso się uratował, to naprawdę nieźle, bo kurde, mo można było mu zabrać wodę, no nie? A gość naprawdę ogarnął, fest.
To lawa nagle.
Co tam, Elviso? Co tam, Elviso? Zginąłeś!
To!
Zginął! A!
Kiedy?
No zginął, dobrze, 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 słuchajcie, zginął, fajnie, fajnie, czyli teraz tylko Juli mi została, tak?
Kiedy? Co on zrobił?
Ale śmieszne.
Ale no co, nie no, pytam się.
To bardzo śmieszne akurat.
Palę się!
Nie! No nie!
Ona sama się gasi.
No nie!
No nie!
Nie! Juli zginęła pierwsza.
Serio? Juli zginęła pierwsza?
Tak.
Pierwsza się spaliła w lawie.
Serio? Ziomy, to mogło wyglądać jak ustawka, ale serio, sami widzieliście, że nie skoczyłem. Natomiast podobno Juli zginęła w trakcie, kiedy ja skoczyłem, więc pytanie, kto waszym zdaniem wygrał?
Pierwsza.
Piszcie w komentarzach, wpadajcie na sklep i trzymajcie się.